Cześć wszystkim, BMW to jest jedyneczka, ale tak samo będzie w E90, w E87, E81, 92 i tak dalej. Wszystkie z silnikiem N47, czyli dwulitrowy diesel z rozrządem z tyłu. Wymiana koła pasowego. Koło pasowe znajduje się oto, to jest to, co z niego zostało, to jest jego część. Więc na tym metalowym elemencie, co tam wystaje, powinno się znajdować ten metalowy element połączony gumą. Tak, ja kupiłem sobie koło pasowe z Iny. Pasek przy okazji Continentala. Nie wymieniam napinacza ani rolek. Teraz jeszcze sobie zobaczę, jak to chodzi. Nie hałasuje. Chodzi z oporem. Kompresor klimy. Tu też ładnie chodzi. Niezbyt luźno. Jak chodzi luźno i hałasuje, to jest już problem. I teraz tak. Cztery otwory. Cztery śruby E12. O, tutaj jest za pasek i za koło. Pasek stówkę, koło 480 dla bardziej zamożnych. <laughs> Można Corteco jak najbardziej, pierwszy montaż. Więc Corteco by było najlepszym rozwiązaniem. Ale i tak ostatnio opinie takie były, że i tak pękają, i tak te koła z czasem. Pierwsze <clears throat> koło pracuje przez 14 lat, reszta pracuje już tylko 5 lat i padają, więc nie ma co jakoś tam może specjalnie przepłacać. <clears throat> To tak, trzeba coś wziąć, jakąś przedłużkę, ten klucz E12 i odkręcać. Ściągam obudowę, żeby mieć troszeczkę więcej dostępu. I tak, ja sobie taki klucz teleskopowy. Tam mamy redukcję akurat z jednej drugą <clears throat> na 3/8 cala, bo mam akurat E12 3/8 cala. I Odkręcamy. Na początku oczywiście samochód na biegu, zaciągnięty ręczny, żeby Wam <laughs> nie chciał jechać. Bo opór jest taki, że najpierw obracamy, zaczynamy obracać lekko wałem i dopiero jak się kompresja tam lekko zbuduje, to można ją poluzować. A już idzie, zaraz Wam jeszcze pokażę, jak idzie na tej nieruszonej. Zakładamy na śrubę. O, może tak będzie widać. Koło się przesuwa. No i się przekręciło ładnie. No i odkręcamy następną. No i tak. Tak jak widać z tej strony nie ma żadnych pęknięć. No a to się rozpołowiło. I teraz tak. Tu będzie ciężko wyciągnąć, więc sobie dajecie tu z tyłu za rurą od intercoolera i wyciągamy tutaj przy koło klimatyzacji i tędy ładnie wyjdzie. Teraz tak. Klucz dynamometryczny do kręcenia tych śrub to 34 Nm i 90 stopni. No to 34 to nie ma problemu. Klucz dynamometryczny sam odbije. A teraz 90 stopni, jak to zrobić? To już będę problem, więc, bo nie mam kątomierza. Zresztą z kątomierzem też by słabo było widać. Więc trzeba będzie narysować sobie, bo to koło pracuje, nie mamy jak go zblokować. Gdzieś tam można go na ten stylu, na skrzyni można by pewnie było zblokować, ale no <clears throat> będzie to problem, więc ja sobie narysuję kreskę na górze koła. O ile koło, bo koło wraca, widzę, że cały czas wraca do tej samej pozycji. Później kreskę sobie zrobię od góry na nasadce, czy na tej części drugiej nasadki, przy tej redukcji, to co będę widział. I 90 stopni, no to akurat nie ma problemu, bo to będzie można zobaczyć, o ile się obróci. Spróbujemy. Najpierw dokręcamy na 34 Nm, a zaraz 90. Tak, wracając to do tych 90 stopni. No, najlepiej by było jednak to zblokować gdzieś. Nie wiem jeszcze gdzie, ja dokręciłem. Po prostu mocno to dokręciłem, ile się dało, jednak zaczęło koło się obracać. Tak koło zaczęło się obracać i Nie do końca jestem pewny, czy wszystkie śruby na 90 stopni, no ale dokręciłem je mocno. Zobaczymy, czy to będzie drgało. Myślę, że nie, ale jeszcze się wypowiem za chwilę. I tak, tutaj macie kółko prowadzące, a pod spodem macie <clears throat> koło napinacza. Klucz 16. I tutaj sobie spokojnie można śmiało napiąć, żeby ściągnąć, i później napiąć, żeby opuścić. Teraz zdjąłem sobie tą osłonę, co tutaj jest, plastikową od powietrza. I teraz tak, tam widzieliście przed chwilą obrazek z tym układem paska z elektrycznym wspomaganiem i klimatyzacją. I teraz tak, napinacz oczywiście ładnie. Tu sobie napinamy. Zakładamy sobie na napinacz, na te rolki wszystkie z takim rantem, czyli wszystkie te rolki z rowkami wprowadzamy. No i na przykład na tej rolce pasek sobie luzujemy i tutaj sobie wsuwamy. Przez tą rolkę sobie wtedy wciskamy. Jedną ręką tego nie pokażę, ale chodzi o to, żeby jedną ręką napinamy ten napinacz, a drugą ręką sobie tutaj łapiemy za pasek i wciskamy na tą płaską prowadnicę, na tą rolkę prowadzącą. I tyle. I to już jest założone. Sprawdzę jeszcze teraz, czy jeżeli teraz będę kręcił, czy jak już mam osprzęt założony, czy się nie będzie lepiej trzymało. Wał nie będzie bardziej sztywny i teraz zobaczę, jeszcze spróbuję trochę podokręcać. Może wtedy to będzie lepsze rozwiązanie. Więc nic to nie dało, że sobie zblokowałem, znaczy pasek założyłem, pasek nic więcej nie blokuje. I co? I tutaj trzeba było jednak blokadę rozrządu tam przy skrzyni włożyć i wtedy to kręcić. Ja to sobie jeszcze raz zrobię. Blokadę sobie pożyczę i czy pożyczę, właściwie to przywiozę ze starego garażu. Zblokuję i dokręcę, no ale odpaliłem, wszystko ładnie się kręci, nic się nie dzieje. Zobaczymy, jak się to będzie trzymało. Najwyżej odpadnie, coś się uszkodzi. <laughs> Nie, będzie dobrze. To raczej się nic już nie wydarzy. To tak, zrobiłem już ponad 100 km. Sprawdziłem teraz kluczykiem 40 Newtonów, nic się nie odkręca. Wszystko jest tak, jak być powinno, więc nie trzeba tam tego blokować. Jak popatrzyłem na internetach, nikt tego w większości nikt nie blokuje, dokręcają po prostu jak leci, ewentualnie jakąś elektryczną grzechotką. Ja moją mam tutaj problem z dotarciem.
Bo mam taką dużą baterię na niej, więc tego nie użyję, ale po prostu dokręcają to, jak idzie, i to działa. Więc na tym byśmy zakończyli. Dzięki za oglądanie, cześć.